Plac Świętego Marka i Bazylika o poranku. Niewiele osób jeszcze się tutaj pojawia. Jeszcze słońce nie wstało do końca. Ale mamy parę po ślubie z fotografem, która planuje zrobić magiczne zdjęcia. Tam się zaraz słońce pojawi. Puste uliczki. To jest rzadkość w tym mieście. Dla takich chwil się wstaje tak wcześnie. Wszystkie gondole jeszcze śpią. Widok na wschód słońca w Wenecji z Rialto's Bridge. Albo z mostu Rialto raczej powinienem powiedzieć. Tłumy pierwsze się zbierają, żeby zrobić pamiątkowe zdjęcia. Włosi zaopatrują, zaopatrują sklepy. Życie się budzi, chociaż jest dopiero chwilę po szóstej. Ale to magiczne miejsce.
Poranek na Rialto moście. Włosi się budzą do życia. Kawiarnie już pomału zaczynają otwierać. Ale cały czas to miejsce jest stosunkowo spokojne. Tutaj widać, że śmieci zbierane są chyba w późniejszych godzinach. Rialto. Rialto Ponte. Ponte Rialto. I widok na Grand Canal. Słońce wstaje. Jest pięknie, puste miasto jeszcze. Logistyka w Wenecji nie należy do najłatwiejszych. Walizki to nie, często nie jest najlepszy pomysł. Prawie pusty plac Świętego Marka. To jest nieczęsty widok. Wczoraj byliśmy na tej wieży. Staliśmy w sporej kolejce. A dzisiaj póki co puściutko, można naprawdę się nacieszyć tym przepięknym widokiem. To jest Bazylika Świętego Marka. Niesamowicie zdobiona. Różne religie miały na to wpływ. Można powiedzieć Bizancjum już w tysięcznym roku. Później przez chrześcijaństwo. Słońce wstaje.
Rybitwa zażera się gołębiem.